DAC oznacza Dynamic Air Cooling, czy właśnie jest to technologia dynamicznego chłodzenia powietrzem i my możemy obniżyć poziom temperatury aż o 90 stopni, zrobić to w bardzo szybki sposób, właśnie mniej jak minuta i przy tym używamy do 30% mniej energii elektrycznej w porównaniu do tradycyjnej technologii chłodzenia. Koledzy z Politechniki badali przepływy powietrza w prędkościach ponaddźwiękowych i raptem okazało się, że za pewnych okoliczności występuje bardzo szybkie obniżenie temperatury tego powietrza. Po kilku latach badań zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, gdzie tego można by było użyć. I okazało się, że problem z chłodzeniem jest, że on jest tak naprawdę ogromny, że do połowy stulecia może to być największy czynnik globalnego ocieplenia dla nas wszystkich. My mamy w pełni gotowy prototyp, który demonstrujemy naszym klientom. Jest to ogromny rynek, jest to ogromna szansa na to, żeby po prostu przyjść z czymś nowym i zastąpić nieekologiczne rozwiązanie. I właśnie w tym kierunku my się wybieramy. My na przykład oferujemy znaczne obniżenie kosztów użytkowania, bo my właśnie potrzebujemy o 30% mniej energii elektrycznej. Natomiast jeszcze jednym poważnym takim czynnikiem jest właśnie to, że my nie używamy tych freonów. W tej chwili ten prototyp znajduje się w Warszawie, ale też mamy już zaplanowano kilka takich wdrożeń, instalacji dla naszych partnerów po całej Polsce.